O Jezu, jakie strome te schody są. Jakby można było takie tajne wejście, wiecie, po drabinie zrobić na górę, to by było fajnie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj zaczynamy robienie projektów w House Flipperze 2. Jest to gra, w której możemy kupić dom, wyremontować go, a później drogo sprzedać. Więc dzisiaj chciałbym kupić taki oto dom nad garażem za 51 tysięcy. Jako że już nazbierałem trochę pieniędzy, mam już trochę umiejętności, to kupimy sobie ten dom, który no, nie oszukujmy się, najlepiej nie wygląda. Spróbujemy go odremontować i zrobić super miejscówkę dla gracza i zapalonego fana motoryzacji. Taki mamy cel i mam nadzieję, że uda nam się go zrealizować. Jeżeli podoba wam się taki pomysł na odcinek, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie także na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. No dobra, proszę państwa, przede wszystkim od czego powinniśmy zacząć? Myślę, że zacznijmy od ocenienia, jak wygląda dana lokalizacja. Kupiliśmy ten dom za 51 tysięcy i już na wstępie mogę powiedzieć, że prawdopodobnie będzie to dobry interes. Zarobimy na tym domu. Naprawdę, jeżeli chodzi o lokalizację, mamy świetne miejsce. Dom wygląda w miarę dobrze z zewnątrz. Oczywiście wymaga trochę odświeżenia, wymaga trochę popracowania nad nim, aczkolwiek wydaje mi się, że powinien naprawdę przypaść nam do gustu. I to jest dom, jaki szczerze mógłbym chcieć mieć w prawdziwości. Tylko jeszcze tutaj kosz zamontować jakby. To jest dom, który mógłbym mieć, mieszkając gdzieś tak w mieście, nie oczywiście jakoś daleko poza miastem, czyli dom z garażem na dole, w którym można byłoby trzymać trochę rzeczy, zrobić sobie jakąś pralnię, składzik na rzeczy, trzymać samochód, a na górze mieszkać sobie, plus jeszcze pewnie na jednym piętrze zrobić coś w stylu biura oczywiście. Jeżeli oczywiście jeszcze jedno piętro by tutaj było dostępne. Pytanie brzmi, czy tutaj jeszcze jedno piętro się w ogóle znajduje, czy to jest dosyć mały dom. Niby jest tam okno, ale jak się tam dostać do tego miejsca? Nie wiem, będziemy próbowali się tam dostać. Na pewno przestrzeń, wiadomo, jest na dole trochę zmarnowana przez to, że jest to dom wąski, ale ma garaż, więc spróbujmy posprzątać śmieci na sam start, więc pozabierajmy wszystko. Dobra, pozbierajmy sobie śmieci, proszę bardzo, jakieś cegiełki, inne tego typu rzeczy. Musimy pozbierać wszystkie śmieci, to jest podstawa. Pozbierać śmieci z całego domu, posprzedawać cały niepotrzebny syf, czyli tak naprawdę wszystko. A później poczyścić, a później już wiecie, później już się człowiek zajmie całą resztą. O, teraz z tym perkiem to tak naprawdę ja mogę sprzedawać niektóre rzeczy, których normalnie nie mógłbym sprzedać. W sensie mogę niektóre rzeczy jakby zgarnąć do śmietnika, ale dostanę za nie pełną kwotę, nie? Tak jakbym po prostu je sprzedał, a nie wyrzucił. Także jest to naprawdę spoko opcja. Fajnie, że sobie to odblokowaliśmy.
No i tak, tutaj jakiś hełm. Tutaj nic nie jestem w stanie już więcej wyrzucić. Teraz tak, wyprzedać wszystkie rzeczy, które jesteśmy w stanie sprzedać tak naprawdę, bo to są rzeczy, które kompletnie nam nie będą potrzebne, a później będziemy po prostu, wiecie, kupować nowe. Nawet jeżeli coś się później powtórzy, no to wiecie, no to stać mnie, że tak powiem. Na razie wyprzedamy wszystko, łatwiej po prostu będzie działać, jak sobie wszystko wyprzedamy. I później od zera będziemy sobie tutaj śmigać. O, i mogę też to powyprzedawać. O, bardzo dobrze, ja nie chcę takich chwastów, żeby mi tutaj zawadzały, że tak powiem. Drzewa też nie potrzebuję od razu. Drzewo na sprzedaż, proszę bardzo. Jak jeszcze za to pieniądze dostanę, to już w ogóle, wiecie, za drzewo. Do wycinki, nie chcemy krzaków. To ma być mój wymarzony dom, to ma być dom dla youtubera, dla influencera. Więc musimy podziałać. Ej, ale tu ciekawi mnie sytuacja, w której sąsiedzi mają takie duże drzewo, które zawadza po prostu i wchodzi na teren mojej posesji. Czy mam prawo im wtedy obciąć ten kawałek? Ewentualnie czy oni nie są zobligowani do usunięcia takiego fragmentu, który by mi zawadzał? Wydaje mi się, że powinno coś takiego być. Patrzcie, tutaj coś jest. No, to pokazuje jakby faktycznie... Dobra, okej, czy ja sprzedałem jakiś element konstrukcyjny? No bo naprawdę mi się wydaje, że jeszcze jedno piętro powinno być. I ciekawi mnie, czy teraz sprzedając to, jakby nie narażam się na to, że może, nie wiem, chociażby się coś zawalić mi na łeb. Że to piętro jeszcze jedno spadnie. No mam nadzieję, że nie, tak naprawdę. Ale w ogóle właśnie to jest pytanie, czy istnieje tutaj jeszcze jakieś jedno piętro dodatkowe? Tego nie wiemy. Dobra, wyprzedaliśmy większość rzeczy. I teraz tak, czy ja jestem w stanie wyburzyć kawałek sufitu i zobaczyć, czy coś tam jest? Nie wiem, z sufitami się jeszcze nigdy nie bawiłem. Nie no, patrzcie, jest coś na tym suficie. Dobra, to tak, gdzie ja bym chciał mieć wejście na sufit? Tutaj chyba zrobimy wejście na sufit jeszcze. Myślę, że z tej strony... O Jezu, jakie strome te schody są. Okej, dobra, czyli ewidentnie tutaj nie mogą być schody, ale faktycznie mamy przestrzeń jeszcze sufitową do zrobienia. A mamy jakąś drabinę po prostu? Drabina, mamy wejście po drabinie, moglibyśmy zrobić. Nie ma chyba drabiny, kurczę, szkoda. Jakby można było takie tajne wejście, wiecie, po drabinie zrobić na górę, to by było fajnie. Takie bym nawet chciał, powiem więcej. Tajne wejście po drabinie, a tak trzeba będzie kombinować ze schodami teraz, gdzieś na środku pomieszczenia. To jest pytanie. Ewentualnie po prostu zrobić schody tutaj.
Że wchodzimy, cyk, cyk, cyk i tu na górę wychodzimy jakoś. Czyli tak, zrobić schody zaczynające się powiedzmy tu, a kończące właśnie tam. O, dobra, w ten sposób moglibyśmy zrobić. Teraz tak, budowanie. Dobra, udało mi się załatać dziurę, żeby nie było. Tutaj budowanie tak, załatajmy dziurę. Tak mi się wydaje, że to powinno być w miarę w porządku. Tutaj skos robimy dodatkowy, powiedzmy. No dobra, spróbujemy jakoś to zrobić, wiecie. To jest taki projekt dodatkowy, bo chciałbym wykorzystać jeszcze jednak to miejsce, nie? Że mamy takie duże. Tutaj oczywiście trzeba większe okno zrobić, to jest fakt. O, trzeba tu powiększyć to trochę. Wybijamy to miejsce. Sprzedajemy belkę, okno. I tutaj trzeba będzie osobno zrobić po prostu okno jakieś nowe na świat. Ewentualnie z drugiej strony jeszcze. Damy jakieś graty na dół i wiecie, i tutaj z tej strony po prostu będzie takie biuro zrobione. Będzie można sobie wejść na górę. Lepiej chciałbym zrobić taki tajny pokój za drabiną jakąś, ale no nie da się w tym momencie, jak widać. No ale dobra, teraz zacznijmy od może jeszcze od czyszczenia wszystkich tych rzeczy. Więc przydałoby się zacząć sprzątać. Także posprzątajmy. No tutaj widzę, że panele są na pewno do wymiany. Ściany też od nowa do zrobienia tak naprawdę. A w tym momencie jedyne co my zrobimy, to wyczyścimy też to wszystko. Chociaż wydaje mi się, że jakbym ja zaczął malować, nie? To to by się wszystko po prostu wyczyściło. Aczkolwiek fajniej będzie sobie to najpierw wyczyścić, a później, wiecie, już na wyczyszczonym robić. Tak jakoś bardziej fabularnie lepiej, a wydaje mi się, że można byłoby tak to zrobić, jeżeli byśmy fabularnie do tego nie podchodzili. Także okej, całe zabrudzenie sobie wyczyśćmy. Jakieś grzyby, nie grzyby. Wiecie, tutaj nikt pewnie przez lata tego mieszkania nie sprzątał, więc trochę się tego nazbierało brudu. To jest na pewno brud, który ja mogę zetrzeć. No te ściany to zdecydowanie do poprawy są. Ciekawi mnie w sumie, czy jak ja bym tutaj poleciał faktycznie z nową podłogą, z nowymi ścianami, to czy musiałbym je jeszcze raz wyczyścić. To mnie ciekawi.
Dobra, okna też fajnie byłoby wymyć. Wiecie, chciałbym też to robić etapami na tych odcinkach z konkretnych projektów, więc etapem takim pierwszego upiększenia, można powiedzieć, byłoby właśnie czyszczenie tych domów. Bo nie wiem, czy ja to, wiecie, na jednym odcinku zrobię. Ja bym poszedł raczej w dwa odcinki. Jeden odcinek właśnie z czyszczenia może takiego domu, z ogarniania go do stanu przynajmniej czystości, dobrego, jeżeli chodzi o czystość, a później jeden odcinek na całkowite po prostu robienie w nim zmian, wiecie, no część remontu jeszcze zrobię w tym odcinku, myślę, a część, żeby była już w kolejnym, plus tak naprawdę umeblowanie domu byłoby fajne robić, fajnie byłoby robić, tak mi się wydaje, w drugim odcinku. Także dobrze by było, żeby taki projekt domu robić w dwóch odcinkach, tak myślę, żeby zamykać. Możecie śmiało właśnie pisać, co o tym myślicie, bo fajnie też byłoby w dwóch odcinkach z tego prostego powodu, że moglibyście mi też napisać pomiędzy odcinkami odnośnie tego, w ogóle mogę tego się chyba pozbyć. To jest chyba tylko, żeby wyglądało tutaj, tak zrobione, w stylu loftowym jakimś. To nie jest wcale potrzebne chyba w tej grze, żeby były takie podbicia. No, ale moglibyście też pisać po prostu swoje propozycje co do tego, co moglibyśmy w danym domku zrobić. I to byłoby, uznajmy, że całkiem, całkiem fajne. Co ja to mogę spryskać? Naprawdę? Ale to spryskanie mi akurat w czymś takim chyba nic nie daje. Dodatkowo jeszcze jest szansa, że coś tam podekspię, chociaż zrobiłem na tyle dużo misji w tej grze, że większość rzeczy już mam naprawdę dobrze wyekspionych. Więc za dużo to ja już się tutaj nowych rzeczy nie nauczę. Jedyne co mogę, to tak naprawdę teraz zarabiać na flipowaniu, na tych domkach. To jest coś, no wiecie, kupujecie tanio, sami sobie dom jakby naprawicie, sami sobie go odnowicie, a później sprzedajecie go ze dwa razy drożej. No, flipping w czystej postaci, proszę państwa. Myślę, że część osób bardzo dobrze wie, o co chodzi. Proszę bardzo, okej. Będę może musiał się dziewczyny pytać, co fajnego można byłoby do takiego domu wrzucić. Ona zawsze by mogła podpowiedzieć. Ona ma akuratnie dobry zmysł do takiego dekorowania domu. Gdzieś między odcinkami się będę musiał chyba pytać, bez kitu. Dobra, tutaj poczyściliśmy wszystko, jeżeli mi się wydaje. Dobrze, to chyba tak by było. Masz punkt w kategorii mycie. Wow, co dostałem w kategorii mycie? Ostatnie, sprayu do mycia można używać częściej. Teraz mogę częściej sprayować, bo tak był delay, jeżeli chodzi o ten spray. Nie można było go abuzować i cały czas używać. A teraz mogę, o, dużo częściej, jak widzicie.
O, tu zdecydowanie trzeba posprzątać na zewnątrz. W ogóle no tak, trzeba będzie te wszystkie spreje z zewnątrz pozdejmować też. Bo ten dom został niestety otagowany. O! No tak, w sumie to jest z farby. Myślałem na początku, że to jest z tego, z jakiejś takie resztki, które pozostały. A to są resztki, ale z farby. A myślałem, że to resztki takie, które będę musiał odkurzaczem śmignąć. No i patrzcie, jak spray szybko schodzi. Jak się w niego wjedzie dobrze. No i super, bardzo dobrze. To działa wszystko na ten moment. Świetnie nam idzie. Ja tam zadowolony jestem. Proszę bardzo, fajnie sobie poczyściliśmy. Okej, a tutaj co? No tutaj zdecydowanie to trzeba dodać trochę chodniczka. I pytanie brzmi, w jaki sposób my to moglibyśmy zrobić. Czy to w budowanie jakby wejść, czy w jaki sposób zrobić kawałek chodnika? Chodnik. Chodnik. Może widzowie będą wiedzieć, w jaki sposób chodniczek zrobić. Elementy architektoniczne, okej. I nie widzę tego kompletnie. Wykończenia drzwi, akcesoria budowlane. No też nie. Materiały budowlane nie. Schody inne. No powiem wam, że nie wiem, w jaki sposób zrobić taki podjazd na przykład. Czy ja się go muszę pozbyć, czy co? Wiecie, o tutaj... Aha. <laughs> To pod spodem zrobiłem jakby. No nieźle, nieźle. Okej. Czekajcie, a teraz gdzie zrobię? O, No dobra, tylko to tak średnio bym powiedział wygląda. Ja bym chciał jakoś uzupełnić wykańczanie powierzchni, mycie. W jaki sposób to zrobić? Nie mam, powiem wam, pojęcia, jak wypełnić tę pustkę. A tutaj liczę zdecydowanie na waszą pomoc. Bo faktycznie, no nie wiem, jak to zrobić, żeby ten podjazd był gotowy. Także tutaj liczę na to, że może wy będziecie wiedzieć, w jaki sposób mógłbym to wykonać. Dobra, sprawdźmy, czy wszystko jest wyczyszczone. Oczywiście, że nie. Ty, dobra, bo tutaj jest brud, którego ja nawet nie widziałem, powiem wam. Ej, i to zdecydowanie, to sporo tego brudu jest. Dobra, to może jednak ja to mogę wyczyścić, tylko myślałem, że to ma wyglądać jak takie brudne. Okej, no na to wychodzi teraz. Że jednak jest tutaj trochę brudu, którego nie usunąłem, ale nie, tutaj jest chyba wszystko w porządku. Na tym piętrze. Tu jest jeszcze brudne.
Dobra, całkiem nieźle nam idzie, powiem wam. A na strychu? Na strychu chyba jest w porządku. Okno. Okno, od tego trzeba byłoby zacząć. Okno powiedzmy jakie? 5 na 5? Oj, 5 na 5 to jest małe. Troszeczkę większe. 7 na 6 myślę, że tutaj byłoby w porządku. Nie, nie zmieści się 7 na 6. Jednak 5 na 10, sprawdźmy. 5 na 10 też nie. 5 na 6 może? No myślę takie 5 na 6 mogłoby tu wejść. No 5 na 6 byłoby całkiem w porządku. 5 na 6. 4 na 6 w tym momencie. Dobra, jedna cegiełka chyba do rozwalenia. 4 na 6. To rozwalić i to rozwalić. Tak myślę. To może chyba zostać. 4 na 6 powinno teraz tutaj wejść. Dobra. A tutaj jest jakaś zabudowa jeszcze, nie wiem. Z drugiej strony, no to ona nie jest mi aż tak potrzebna. Dobra, mamy okno wrzucone do środka. Już jest jakiś plus, nie? Już jesteśmy troszeczkę dalej niż byliśmy. Najważniejsze, że schody zrobiliśmy, chociaż mega są strome. Proszę państwa, jeżeli chodzi o samo wyczyszczenie, wykarczowanie tego miejsca, to jesteśmy na dobrej drodze, żeby tutaj zamieszkać, czy żeby dalej coś robić. Wydaje mi się, że całkiem nieźle nam poszło. Wyczyściliśmy większość rzeczy. Może w ogóle byśmy zajęli się jakoś jeszcze ogrodem, chociaż nie wiem, czy w tym momencie, na tym etapie rozwoju House Flipper 2 posiada opcję zajmowania się ogrodem. Jeszcze to tak, z najważniejszych pytań do was, jak myślicie, co byśmy chcieli zrobić w środku? Może wymienić to okno na to, żeby było takie czarne z zewnątrz, chyba że to jest jakiś element inny zrobiony. Jak wypełnić tutaj posadzkę? I czy możemy zrobić coś w ogrodzie? Także mam nadzieję, że taki odcinek projektowy wam się spodobał. Zostawcie łapę, suba, komentarz, jeżeli tak. Dajcie znać właśnie w komentarzu, to jest najważniejsze. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.